Państwo znają logo stacji TVS. Państwo znają twarze stacji TVS. Od Niny Nocoń po Grzegorza Żądło. Ale nie znają Państwo być może twarzy człowieka, który za to wszystko odpowiada. Arkadiusz Hołda, właściciel TVS-u jest naszym gościem. Dzień dobry, prezesie. Czołem.
Dzień dobry, cześć Marku.
Pewnie już na to pytanie odpowiadałeś wiele razy, ale spróbujmy tę historię odświeżyć, bo ona ma 16 lat chyba. Biznesmen, człowiek, którego core biznes jest odległy od mediów. Architekt, budowlaniec, deweloper, zabiera się za budowanie telewizji. Jak się potem okazało, prawie koncernu medialnego, bo to i telewizja, i portal internetowy, i radio. Co to za plan?
To był przypadek, tak zazwyczaj.
Ładny przypadek na kilkadziesiąt milionów złotych.
No tak, kilkadziesiąt milionów tyle to kosztowało. Natomiast czasami w biznesie wystarczy iskrę, żeby podpalić stos i tą osobą, która podpaliła ten stos u mnie, była Krystyna Bochenek. Ona napisała w Dzienniku Zachodnim, że takie województwo śląskie, które ma prawie 5 milionów mieszkańców, zasługuje na swoją prywatną telewizję. Ja to przeczytałem, zadzwoniłem do Krystyny, umówiłem się z nią i ona powiedziała: słuchaj, bierz się za to, bo to jest świetny pomysł. Zrobiłem analizę biznesową i rzeczywiście stwierdziłem, że przy prawie 5 milionach mieszkańców warto się za ten temat wziąć. Poprosiłem wtedy Krystynę, czy może mi pomóc i znaleźć osobę, która poprowadzi. No bo to rzeczywiście, tak jak powiedziałeś, to nie moja bajka. To ona napisała ten artykuł. No i Krystyna mi powiedziała, że ma świetnego człowieka. Akurat szczęśliwie Sławek Zieliński, były dyrektor, wtedy już były dyrektor Telewizji Polskiej, ponownie wrócił tak, że on może będzie skłonny do spotkania, no i do złożenia trudnego, bardzo trudnego biznesu.
Dziś znowu dyrektor Telewizji Polskiej.
No i spotkałem się ze Sławkiem, omówiliśmy, no i tak to się powoli zaczęło toczyć.
I tam był chyba, a ja to tak pamiętam, bo przez 2 lata miałem szczęście tam pracować, tam był chyba jeden, może nie błąd w tym rachunku, ale taka niewiadoma, której nie można było przewidzieć. Niezwykle kosztochłonny interes wystartował, jak się okazało, równo z początkiem światowego kryzysu.
Tak to się niestety wtedy złożyło, bo powiedzmy jakieś plany przybliżone, ja nie lubię rachunku ekonomicznego dokładnego wykonywać, bo i tak później wszystko jest skorygowane przez życie.
Bierze w łeb.
I tak samo wtedy się okazało, że powiedzmy jakieś plany nawet robione Z grubsza przez ten kryzys światowy zupełnie, zupełnie to przedsięwzięcie na samym początku położyło. Ale no wytrwale, wytrwale trzeba było oczywiście dofinansowywać tą stację na samym początku i okazało się, że po 2 latach stacja już wychodzi na swoje, czyli nie trzeba do niej dopłacać. I to jest bardzo ważne przy biznesach, że jeżeli bierze się pod uwagę koszt biznesu, to trzeba pamiętać, że również trzeba mieć na różne inne sytuacje, które nastąpią. No nie wiem, może są takie biznesy, że otwiera się i on hula od razu, ale to ja z takim się nie spotkałem.
To są nielegalne biznesy na ogół, wtedy to tam się takie rzeczy udają.
No być może tutaj fundusze, które rozdzielały pieniądze, fundusze niesprawiedliwości czy sprawiedliwości, jak się nazywały, więcej o tym mogą powiedzieć.
Ja pamiętam tę telewizję i ty ją też pamiętasz na pewno z tego pierwszego okresu i ona była całkiem inna niż jest dziś, bo ona wtedy była misyjna na wskroś. Myśmy tam zaprojektowali ramówkę, która no, mogła być konkurencją dla dużej stacji misyjnej. Tam nie było tyle kontentu komercyjnego, co dziś. I tak mi się wydaje, że trochę te proporcje były wtedy zaburzone.
To była mała telewizja polska. Sławek no, pewne rzeczy poprzenosił z telewizji polskiej i tej misji było bardzo dużo, natomiast ta misja bardzo dużo kosztowała. Ja mogę wspomnieć program sportowy, który prowadziła Alina Markiewicz. Prowadziła go świetnie, natomiast to był bardzo drogi program. No i niestety trzeba było w którymś momencie zacząć ciąć koszty po to, żeby stacja zaczęła w którymś momencie przetrwała, a później żeby zaczęła zarabiać.
Przetrwała na tamtym etapie.
No i to było dosyć brutalne, bo ja w którymś momencie podjąłem decyzję również o skasowaniu newsów, bo taka była konieczność. No trzeba było jakiś oddech finansowy dostać i obiecałem wtedy, że newsy wrócą i one wróciły, ale już wtedy stacja okrzepła, mogła sobie na to pozwolić. To wymagało czasu. Bardzo trudne przedsięwzięcie, bo ja mogę wspomnieć, że na ponad 300 kablówek, które są w Polsce, trzeba było objechać prezesów tych kablówek i poprosić ich o włączenie kolejnego kanału, gdzie ja to robiłem osobiście, bardzo się w to zaangażowałem i zawsze słyszałem, no wie pan, ale po co nam 101, 120 stacja? No więc trzeba było pokazywać program i okazywało się, że to brało, że tych prezesów, czy pani prezes, czy dzisiaj się mówi prezeski, no okazywało się, że mówią, rzeczywiście program jest fajny. Mamy takiego widza, także proszę bardzo, podpisujemy umowę. Oczywiście za niektóre umowy trzeba było płacić, za niektóre nie, ale to ruszyło. W końcu w prawie wszystkich kablówkach dzisiaj jesteśmy.
Ja wiem o innym efekcie, który TVS spowodował na rynku tej śląskiej muzyki. W momencie, w którym się okazało, że jest antena, która będzie nadawała ten content, ci producenci musieli zadbać o jakość. I nagle się okazało, że teledyski tych śląskich szlagrów to jest już prawdziwa produkcja, a nie coś, co kręci się kamerą wideo na weselu.
Ten poziom początkowo był rzeczywiście taki sobie.
No dramatyczny, umówmy się.
Można powiedzieć, że nawet był rzeczywiście kiepski. Ale tu już zawdzięczam dużo Sławkowi Zielińskiemu, który bardzo dbał, żeby ten poziom podnieść i w miarę kolejnych wydań ten poziom się zaczął podnosić. Zresztą zrobiła się dosyć duża konkurencja, no bo lokalni wykonawcy zobaczyli, że mogą się promować, że nagle poprzez to promowanie i puszczanie w stacji TVS ich stawki również rynkowe rosną, czyli mogą więcej pieniędzy brać za swoje występy. No ale warunkiem było, że jednak jakość musi się podnieść, czy wideoklipów, które kręcili sami, czy myśmy im kręcili. Powoli, powoli to się zaczęło podnosić. Zresztą moim pomysłem było, żeby w jakimś czasie znajdować własne zespoły, kształcić tych ludzi i żeby ten poziom był poziomem godnym pokazywania. Tak to chyba dzisiaj jest.
No właśnie, też o taką refleksję chciałem cię zapytać. Jaki masz sygnał z miasta, że tak go nazwę? Co TVS robi w obszarze takiej śląskiej kultury? Jak to jest odbierane? Czy wy proponujecie ciągle content mało ambitny, czy proponujecie coś, czego Ślązacy chcą i co buduje ich tożsamość i umacnia w przekonaniu, że są no tak, wartością samą w sobie?
To jest parę kwestii, które trzeba powiedzieć. Po pierwsze, stacja jest stacją komercyjną, w związku z tym promowanie kultury jest bardzo chwalebne, ale samo w sobie, jeżeli nie będzie miała wsparcie marszałka czy prezydentów miast, czy innych organizacji, no to stacja w tym momencie prowadzona jako stacja prywatna nie za bardzo się będzie mogła utrzymać. W związku z tym to jest biznes i my musimy połączyć trochę wodę z ogniem.
No to nie jest wasz biznes.
Chcemy oczywiście promować cały czas kulturę, no bo nazwa Silesia zobowiązuje. Chcemy pokazywać to, co się tutaj dzieje, ale równocześnie musimy zarabiać i my jesteśmy stacją, która od samego początku jest mierzalna i mamy codziennie wyniki, który program jest oglądany, który nie, który należy zdjąć. Także prawie od samego początku nauczyliśmy się, że to nie podpowiedzi, proszę puszczać muzykę w cudzysłowie operową czy inną, to nie jest nasz widz. My mamy konkretnego widza, bardzo wiernego, który chce właśnie słuchać muzyki śląskiej.
który chce oglądać pewne rzeczy, które tutaj są, który chce oglądać wiadomości. Zresztą nasze wiadomości są oglądane w Niemczech bardzo masowo. Wiemy o tym od widzów, którzy dzwonią. To są Ślązacy, którzy stąd kiedyś wyjechali, więc my jesteśmy jakąś stacją, która jest dla nich ich kontaktem z tą rzeczywistością naszą.
A masz takie wrażenie, że ten widz zakochany w tym, co mu proponujecie w tej chwili, on się odmładza czy wymiera? Czy jest zastępowany nowy widz również zainteresowany tym, co mu proponujecie?
Ja sobie takie zadawałem pytanie na samym początku. Co będzie z tym naszym widzem? Bo rzeczywiście my tą naszą muzykę kierowaliśmy do widza gdzieś plus 45, plus 55, ale w międzyczasie zaczęły się pokazywać młode talenty. I żeby jeszcze pomóc zmienić tutaj wiek naszej widowni, to my stosunkowo niedawno uruchomiliśmy taki program po śląsku Mosz Grajfka. I to jest program, który namawia ludzi do przesłania swoich nagrań. To może być w postaci nawet nagrania telefonicznego. I co się okazało, że w pierwszym wydaniu tych zespołów było trochę, także zapełniliśmy program, no ale w drugim to my musieliśmy już eliminować. W drugiej edycji musieliśmy eliminować niektóre osoby, bo było ich za dużo. I wyłoniliśmy bardzo ciekawe osoby, które mają talenty i gdyby nie ten program, no to pewnie śpiewałyby gdzieś sobie tam do golenia w łazience czy w kuchni. Moim zdaniem to jest droga do odmłodzenia, znalezienia młodych ludzi, którzy świetnie śpiewają.
No tak, tylko to jest sposób na znalezienie wykonawców, a ja pytam raczej o odbiorców. Czy oni się odmładzają jakoś, czy zastępowane są te pokolenia odbiorców tej muzyki przez młodszych, którzy też jakoś się w tym potrafią odnaleźć?
Odpowiedź jest bardzo precyzyjna. My mamy firmę, zresztą tak jak większość telewizji w Polsce, która nas mierzy. Mamy bardzo dokładne badania, jaki widz nas ogląda, w jakim wieku, z jakiej miejscowości, jaka zamożność.
I ile ma lat?
Oczywiście my nie dostajemy nazwisk, tylko dostajemy przegląd sytuacji i widzimy, że my mamy mniej więcej stałego widza. To jest widz plus 45, czyli z tego wynika, że te następne pokolenia wchodzą i chcą oglądać takiej telewizji. Do nich nie dociera disco polo, chociaż no, przypominam sobie, że my to disco polo kiedyś odgrzaliśmy i mieliśmy potężną widownię, ale stwierdziliśmy, że bliżej nam jest tutaj do muzyki śląskiej, że to w zasadzie kanał jest, który ciężko będzie podrobić.
Kiedy Krystyna Bochenek mówiła o tym, że ten 5-milionowy naród śląski zasługuje na swoją telewizję, to myślę, że miała na myśli nie tylko szlagry. Ona myślała także o jakimś innym ładunku, który taka telewizja powinna społeczeństwu nieść. Gdzie go teraz definiujesz na swojej antenie?
To pokazujemy jednak trochę programów, co się dzieje w poszczególnych miastach i no, całe szczęście te programy są dotowane przez miasta. Pokazujemy kulturę, która tutaj jest, pokazujemy wydarzenia, które są, także to nie są same szlagry i pokazujemy coś, co jest trudne i kosztowne, pokazujemy newsy, co się wydarzyło w śląskich miastach, przy czym staramy się robić informacje takie, które pokazują pozytywne rzeczy. Nie chcemy pokazywać tam, gdzie się leje krew, gdzie są wypadki drogowe. To nie jest nasz kierunek.
To trochę wbrew rynkowi. Good news, news, no news.
I ja wiem o tym. Trzy głowy ścięte to jest dobry news. Trochę tego unikamy. Nie da.
Ale dlaczego?
Dlatego, że no, nie wszystko chcemy sprzedawać to, co ma wielką oglądalność. No tak sobie założyliśmy. Chcemy być telewizją z pozytywnym przekazem, nie tylko ze złym przekazem.
Myślę, że w telewizji bardzo wyraźnie widać technologiczne zmiany w każdej telewizji. Macie 16 lat. Co się zmieniło wewnątrz?
Wybudowaliśmy wirtualne studio. To jest takie studio, gdzie można postawić dziennikarza i on dostaje tło, że stoi na przykład w Paryżu, w Rzymie w danym momencie, czy można zrobić grafikę sceny, że występuje na scenie, gdzie ta scena jest wirtualna. To jest droga zabawka z bardzo dobrymi komputerami, na których można kręcić już filmy rysunkowe i to bardzo dobre.
Korzystacie z tego systemu?
I zaczęliśmy z tego korzystać, dlatego że to jest studio trudne do opanowania, no bo ono jest bardzo zaawansowane technologicznie i ja tutaj sobie chcę trochę sprawę uprościć, bo wciągnąłem kierunek informatyki z mojej uczelni, z Akademii Śląskiej, studentów z informatyki, którzy tam będą mieli zajęcia w tym studiu wirtualnym, czyli zaczną tworzyć programy przez internet, programy graficzne.
Jak się stacja będzie rozwijała? Bo ten czas akurat na tym rynku biegnie w sześcianie. Żeby nie zostać z tyłu, nie zostać posądzonym o to, że właściwie odgrzewacie te same fotele, czy ogrzewacie te same fotele, no to trzeba się rozwijać. I technologicznie, i kontentowo, i kadrowo prawdopodobnie.
Jeżeli chodzi o kadry, to z tym nie mamy problemów, dlatego że podań jest dosyć dużo nowych, młodych ludzi, którzy chcą w stacji pracować. No niektórzy odchodzą i wracają z powrotem do tej stacji. Ja zawsze od samego początku przyjąłem zasadę, że jeżeli ktoś chce iść do innej telewizji, proszę bardzo, chce wrócić, proszę bardzo, może wrócić. Także nie ma tutaj u mnie zasady, że do tej rzeki dwa razy się, do tej samej wody się nie wchodzi. Przyjmujemy z powrotem tych ludzi, natomiast dajemy szansę młodym ludziom. Natomiast jakie pomysły na nowość?
Tutaj podpowiedzią jest program komputerowy, który nam dokładnie mówi, jakie programy my możemy sobie puszczać, co możemy kupować za granicą, bo dużo programów kupujemy, czy filmów typu Colombo, który się świetnie przyjmuje, czyli kolejne firmy, które mamy. My wrzucamy w program, który się nazywa Arianna i on nam dokładnie podpowiada, w którym kierunku nasza stacja ma pójść. Także to nie jest mój pomysł, co ja mam dalej robić, co ja wymyślę, bo te pomysły, które ja kiedyś wrzucałem, często okazywały się nietrafione. W związku z tym kupiliśmy bardzo taki dobry program amerykański, który nie tylko nam, ale innym stacjom podpowiada, co, kiedy, o której godzinie. My w tym programie widzimy, skąd przychodzi do nas widz i również widzimy, gdzie ucieka z naszych programów. Także my nie musimy eksperymentować dzisiaj, ja wymyślę, nie wiem, jakieś fajerwerki, bo one mogą się przyjąć, ale program Arianna nam natychmiast powie, czy to jest nasz kierunek. My mamy określoną markę, mamy określonego widza i wiemy, co na ileś lat naprzód powinniśmy kupić i zrobić.
A jak się te 16 lat <clears throat> rozminęło z wyobrażeniami twoimi? Albo nie rozminęło, może to jest tak, jak powinno było być.
Ja te swoje marzenia budowałem, tak jak powiedziałem, na artykule Krystyny Bochenek, że powinna być stacja, która promuje śląskość.
Tylko jaką śląskość?
No, muzykę śląską. My opowiadamy wiele rzeczy, które się dzieją tutaj na Śląsku. My nie opowiadamy, co się dzieje w Warszawie, co się dzieje w Niemczech.
Nie, rozumiem, tylko czy śląskość to jest tylko muzyka śląska?
To jest kuchnia. To są programy również o kuchni. Rączka, znany dzisiaj w Polsce, zaczyna u nas.
Remigiusz Rączka, gwiazda wypromowana przez stację TVS, potem zassana przez duże stacje.
Tak, kupiona później przez inną stację, no przepłaciła go, ale takie prawa są rynku, zobaczymy, co będzie dalej. Ale zgłosili się kolejni ludzie, którzy gotują. Zgłosili się również kucharze z Warszawy, którzy jakoś chcą gotować. Wydaje mi się, że mamy pewien pomysł, jak tą kulturę jeszcze dalej rozwijać, ale to wymaga dopracowania i finansów. Zdobycia finansów na pokazywanie. My jesteśmy stacją, która przygotowana jest do, i to dzięki Jarkowi Hasińskiemu, ja muszę wspomnieć tutaj Jarka, który budował całą...
No, wizjoner technologiczny telewizji.
Tak, i on z góry mi powiedział, prezes, pamiętaj, trzeba kupować zawsze w danym momencie to, co jest najlepsze na rynku, jeżeli chodzi o technikę, bo technika się bardzo szybko starzeje. I Jarek przygotował tą stację do nadawania jeszcze trzech innych kanałów, więc jakiś pomysł mi chodzi po głowie.
Żeby zrobić kolejne 3 kanały i jeden to będzie super nowoczesny program czy kanał, ale to ja szukam w tej chwili partnera, prowadzę jakieś rozmowy. Nie ukrywam, że to będzie program i cały kanał oparty o gry komputerowe. W związku z tym właśnie, że mam u siebie na uczelni informatykę.
No też Katowice stają się taką mekką gier komputerowych, nie tylko przez Spodek, przez ten hub, który będzie budowany całkiem niedługo.
Tak, Gaming Hub i sądzę, że to jest gdzieś tutaj powinno być powiązanie, bo no, wszyscy widzimy, że są takie telewizje, które pokazują tylko gry komputerowe. Zresztą ja ostatnio, jak byłem za granicą, przechodziłem ulicą i nagle słyszę potężny krzyk i mówię, o, chyba oglądają piłkę nożną, więc cofnąłem się, powiedziałem żonie, poczekaj, muszę zobaczyć, kto z kim gra. No i cofnąłem się i okazało, że to jest lokal, w którym siedzi młodzież i obserwuje, jak dwóch facetów gra w gry komputerowe, jakieś strzelanki czy coś. I oni krzyczeli jeszcze do tego telewizora, jak,
Dziwne rzeczy budzą emocje wśród ludzi teraz.
prawda, zupełnie, zupełnie jakaś inna technologia, no ale trzeba wcześniej w to wejść.
Kiedy ktoś jest właścicielem stacji telewizyjnej uznanej na rynku, radia, które, nawiasem mówiąc, też dziesięciolecie zdaje się świętowało całkiem niedawno,
Tak, wczoraj świętowaliśmy dziesięciolecie.
i kanału internetowego, no to można by pomyśleć, że mogłyby się u niego zrodzić ambicje zostania lokalnym magnatem prasowym. A to już są rzeczy, które dają narzędzia do no niekoniecznie medialnych działań. Politycznych na przykład. Były takie pomysły u ciebie?
Ja staram się być jak najdalej od polityki. To nie jest moja bajka, to nie jest mój świat. Raz namówił mnie tylko pan Janusz Piechociński do wystartowania jako europoseł, więc z ramienia PSL, oczywiście jako niezależny. Zobaczyłem, jak ten świat wygląda. Bardzo się cieszę.
Nie spodobał ci się.
Bardzo mi się nie spodobał. Nie, no, ja mam jedną twarz. Staram się zachować i patrzeć prosto w lustro. To nie jest moja bajka.
No tak, ale robienie, ja wiem, ale robienie interesu nie tylko medialnego, także deweloperskiego mogłoby być łatwiejsze, gdyby się korzystało z tych mediowych narzędzi, które ma się w ręku. To politycy nie potrafią przecenić takich narzędzi.
Nie wiem, czy cokolwiek mi media ułatwiają. Wręcz odwrotnie. Sądzę, że często bardzo długo czekam na pozwolenia na budowę. Muszę się upominać w innych instytucjach. Absolutnie nie korzystam z tego narzędzia. Sądzę, że nawet mi te media przeszkadzają w biznesie.
Jaki TVS będziemy oglądali przez następne lata?
Zmieniający się bardzo powoli, dlatego że TVS ma swoich widzów i ja nie mogę tym widzom nagle wrzucić zupełnie innych audycji. Dlatego zachowam mniej więcej ten status, który jest na ten czas.
Sporo gości na urodzinach?
W Ustroniu pełen amfiteatr.
Jeżeli chodzi o urodziny TVS-u, wczoraj w województwie opolskim wypełnione cały taki, w zasadzie tam nie był amfiteatr, tam był taki ogród wypełniony ludźmi, czyli okazuje, ja nie mogłem dojechać wczoraj w to miejsce. Tyle samochodów stało w małych uliczkach, w bardzo małej miejscowości i no, to wszystko wskazuje, że kierunek jest dobry. Można powiedzieć, dlaczego nie zbudowałeś TVN-u bis. Ja na ten temat rozmawiałem z Piotrem Walterem, jak jeszcze był prezesem TVN-u. I on mi mówi, no masz stałego widza. Chcesz cokolwiek zmienić, pamiętaj, że jak zmienisz, to musisz albo zamknąć stację i budować zupełnie nową, bo taka zmiana marki, ona jednak odbija się bardzo negatywnie na widowni. Pamiętam, jak Piotr Walter wtedy budował TVN Warszawa, chciał budować kolejne stacje, stąd się pojawił u nas w TVS-ie, ale bardziej, żeby podejrzeć, jak my działamy. No i okazało się, że TVN Warszawa mu nie za bardzo wyszedł, bo koszty były przeogromne i skurczył tą stację, ograniczył tylko do internetu. Także TVN Warszawa, o ile wiem, dalej działa, ale tylko internetowo.
Czyli mogliście być jednym z wielu TVN-ów, a tak jesteście jedynym takim TVS-em.
No, różne stacje pojawiały się, czy pojawiają się, które chcą w jakiś sposób robić dokładnie to, co my. To jest ich biznes. Ja nie lubię małpować. Ja no, uważam, że jest tyle pomysłów, które można realizować, że jeżeli coś robię, to staram się robić to od samego początku i nie robić stacji bis. Lubię ambitne przedsięwzięcia, lubię, jak ktoś mi mówi, że to jest niemożliwe do wykonania. To mnie to wtedy kręci i zastanawiam się, dlaczego to jest niemożliwe.
Wtedy przychodzi Hołda i pokazuje, jak się to robi.
Hołduję takim zasadom.
Arkadiusz Hołda, właściciel stacji TVS, był naszym gościem. Dziękuję za spotkanie.
Bardzo dziękuję.